Tego miasta jest największym piratem Polski, skazano ich na sprzątanie. Krzyczeli na sesji Rady Miasta i sąd uznał, że zakłócali porządek. Skazani to członkowie akcji alternatywnej Naszość. Będą się odwoływać, bo do winy się nie przyznają, a krzyczeć też będą. Na przykład, że Jacek Karnowski jest najczystszym prezydentem Polski. Jarosław Kuś.
To była sesja Rady Miasta Sopotu, którą zobaczyła cała Polska. 20 marca radni tego miasta decydowali o losach prezydenta Jacka Karnowskiego, któremu prokuratura postawiła 8 zarzutów, w tym korupcyjne. Członkowie akcji alternatywnej Naszość na sesję Rady Miasta Sopotu przyjechali z Poznania. Zostali wyprowadzeni i przesłuchani przez policję.
Kiedyś znajdę dla nas dom.
Dziś na nietypowej konferencji prasowej Naszość poinformowała, że przed świętami dostali wyroki, przyszły pocztą.
Przyszły do nas teraz jako prezent świąteczny wyroki nakazowe z datą 17 grudnia. Zostały je na razie 3 osoby.
Sąd orzekł kary po miesiącu ograniczenia wolności polegającej na wykonywaniu nieodpłatnej, kontrolowanej pracy na rzecz społeczności lokalnej w Zakładzie Oczyszczania Miasta w Sopocie w wymiarze 30 godzin w stosunku miesięcznym.
Jacek Karnowski, najczystszy prezydent Polski.
Dziś skazani, jak powiedzieli, ćwiczyli przed odbywaniem kary w Sopocie. Ich zdaniem sąd nie miał prawa wydać wyroku w trybie nakazowym, bo można tak ukarać tych, którzy przyznają się do winy, a oni się nie przyznają. Ludzi zajmujących się prawem wyrok też zaskakuje.
Każdy ma prawo do wyrażania swoich poglądów, ma prawo do zgromadzenia, ma prawo do wypowiedzi. Myślę, że tutaj te granice swobody wyrażania swoich poglądów nie zostały przekroczone.
Członkowie Naszości od decyzji sądu będą się odwoływać. To oznacza, że odbędzie się normalny proces, ale na pewno będzie to niezwykły proces. Jarosław Kuś, Wiadomości.
Nazwiska osób, które najpierw